Będzie pochwalony Jezus Chrystus. Od siedemnastego grudnia Kościół wchodzi w ostatni etap przygotowania do świąt Bożego Narodzenia. Ewangelia dnia dzisiejszego ukazuje nam rodowód Jezusa Chrystusa i Jego historię. Historia życia człowieka, mojego życia, Twojego życia, jest konkretną historią, historią wzlotów i upadków. Pytanie, czy jest ona wpisana w historię Jezusa Chrystusa? Historia Chrystusa to historia Boga, który stał się człowiekiem i zamieszkał pośród nas. To historia miłości totalnej, miłości wielkiej, miłości, która nie ma granic. Kościół jako oblubienica oczekuje na spotkanie z Jezusem Chrystusem. Czy rzeczywiście moje oczekiwanie jest wielkim pragnieniem serca spotkanie się z Jezusem Chrystusem? Czy być może jestem zajęty wieloma sprawami dnia codziennego, które oddalają mnie od Jego miłości, które powodują koncentrację na tym, co tak naprawdę wtórne. Jezus chce narodzić się w Twoim sercu i chce, aby to serce należało do Jego serca.